Miss Polonia, nastolatek województwa podlaskiego.
Zostaje
Kandydatka
z literką L. Aleksandra Łada. Przywitajmy ją bardzo serdecznie. Przepiękna chwila i naprawdę przepiękne emocje.
Trwa, drodzy Państwo, wyjątkowy moment koronacji. Ja pozwolę sobie przekazać, iż wśród nagród dla Miss Nastolatek są sesja zdjęciowa u fotografów konkursu, bony prezentowe.
Kompletnie się nie spodziewałam. Wszystkie dziewczyny są prześliczne i tak naprawdę moim zdaniem każda z nas powinna zejść z tej sceny z koroną. I oczywiście był stres, ale z pierwszym wyjściem od razu minęły emocje, znaczy emocje stresu, a chciało się coraz bardziej wychodzić.
Aha. Jak sobie wyobrażasz te swoje panowanie tutaj przez rok? Wyobrażałaś sobie, jak zostaniesz?
Kompletnie sobie nie wyobrażałam. Tak naprawdę nie wiem, bo nie myślałam o tym, że kompletnie wygram i no nie wiem po prostu.
Gratulujemy w takim razie.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Drodzy Państwo, Miss Polonia województwa podlaskiego 2023 zostaje kandydatka z numerem 14 Linda Filipkowska.
Zostaje kandydatka z numerem 14 Linda Filipkowska. Nagrodami dla Miss Polonia Województwa Podlaskiego 2023 są weekendowy pobyt dla 6 osób w przepięknym kompleksie Apart House Siemiany, położonym nad Jeziorakiem. Voucher premium, pakiet pielęgnacyjny ufundowany przez gabinet kosmetologiczny Edicare.
Nie spodziewałam się, ponieważ dziewczyny wszystkie co do jednej były wspaniałe, inteligentne, piękne, z dobrym sercem, także werdykt był dla mnie zaskoczeniem. Korona nie jest symbolem tylko bycia pięknym, inteligentnym, ale jest to również ciężka praca. Obiecuję, że spełnię swoje obowiązki. Na pewno chciałam się skupić na pomocy potrzebującym ludziom, jak również fundacjom, które wspierają zwierzęta. Chciałam po prostu dać z siebie wszystko, by mój rok panowania był rokiem zapamiętanym na przyszłość.
Dobra, to pierwsze takie codzienne zgrupowanie w Warszawie. Jak sobie to wyobrażasz?
O, to będzie na pewno coś nowego.
Przynajmniej dla mnie nigdy nie miałam przyjemności pojechania, znajdowania się na takim zgrupowaniu. Mam nadzieję, że poznam dużo wspaniałych dziewczyn. Będzie to coś nowego, pełnego emocji, więc mam nadzieję, że będą związane z tym same pozytywne emocje.
3 lata temu też startowałaś w Miss Ziemi Łomżyńskiej. Powiedz z perspektywy czasu.
3 lata to bardzo dużo czasu. Zmieniło mnie, ukształtowało jako człowieka, przede wszystkim jako kobietę. Pokazało mi pewną drogę, którą po prostu chcę podążać i na pewno będę podążać.